Trenerze, no, yy, mecz Pucharu Polski bardzo szybko na wyjeździe skończony w godzinkę. Tutaj też miało być trzy zero szybciutkie, ale coś w końcówce się jakby zadziało, że w sumie dobrze się skończyło chyba, tak? trzy jeden wygraliśmy.
Dobrze się skończyło.
<laughs>
Myślę, że nie miało być trzy zero, a mogło być trzy zero jak najbardziej. Mieliśmy wszystko w swoich rękach i nogach. No natomiast w momencie, w którym się znajdujemy, to przełamanie się po, po przegranym trzecim secie i wygranie na trzy jeden jest dla mnie dużo bardziej wartościowe niż wygrana za trzy zero, więc, więc no same, same plusy po tym meczu. Fajnie, że walczyliśmy, podnieśliśmy się i, i w sumie ten czwarty set też w końcówce bardzo dobrze zagraliśmy i udało się wyszarpać. Także bardzo jestem zadowolony z tego.
Jeżeli chodzi o skład i drużynę, czy nadal tego samego szukamy, czy już jakichś innych zagrywek, w sensie szukaliśmy niejako liderki, która miała prowadzić tą drużynę. Czy ta liderka już się jakby gdzieś wykrystalizowała, czy nadal czegoś szukamy innego?
No, dzi- dzisiaj myślę, że i, i Kasia, i Agata na tym lewym skrzydle e, pokazały naprawdę bardzo dobrą grę i, i bardzo dużo trudnych piłek udało im się skończyć. Bardzo mądrze i, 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 i rozważnie grały, także myślę, że mamy tutaj e, punkt zaczepienia, a nawet coś, coś więcej, więc, więc na pewno pochwaliłbym to lewe skrzydło nasze dzisiaj.